Cześć! Dziś wyjątkowo nie będzie dziesięciu faktów, ale mam dla was coś specjalnego. Niestety nie wiemy, jak wyglądała większość władców Polski. Nasze wyobrażenia często opierają się o poczet królów i książąt polskich, cykl rysunków stworzonych przez Jana Matejkę pod koniec dziewiętnastego wieku. W tym odcinku specjalnym chciałbym wam pokazać, jak według sztucznej inteligencji mogli wyglądać polscy władcy. Do stworzenia tego materiału wykorzystałem generator Midjourney w taki sposób, żeby inspirował się głównie dziełami Matejki. A jako że to kanał o ciekawostkach, opowiem wam też pokrótce o każdym z władców. Zaczynamy! Piastowie. Mieszko pierwszy. Pierwszy historyczny władca Polski, książę z rodu Piastów, który przyjął chrzest. Bolesław Chrobry. Był pierwszym koronowanym królem Polski. Utalentowany wódz i polityk, przez niektórych był nazywany Wielkim. Mieszko drugi Lambert. Pomimo tego, że nie był pierworodnym synem, ojciec wyznaczył go na swojego następcę. U kresu jego rządów kraj był pogrążony w kryzysie. Kazimierz pierwszy Odnowiciel. Udało mu się odbudować państwo z upadku, dzięki czemu zyskał swój tytuł. Przeniósł z Gniezna do Krakowa stolicę państwa. Bolesław drugi Szczodry. Był uważany za dobrego władcę, jednak po skazaniu na śmierć biskupa krakowskiego musiał uciekać z kraju. Władysław pierwszy Herman. Brat Bolesława dbał o dobre stosunki z Czechami i Cesarstwem Niemieckim. Podzielił kraj między siebie i dwóch synów. Bolesław trzeci Krzywousty. Miał sześciu synów i doprowadził do rozbicia dzielnicowego Polski. Następni władcy zasiadali na tronie w dzielnicy senioralnej. Rozbicie dzielnicowe. Władysław drugi Wygnaniec. Pierwszy pełnił funkcję seniora. Po przegranym konflikcie z braćmi o władzę musiał opuścić kraj. Bolesław czwarty Kędzierzawy. Objął władzę po wygnaniu Władysława. Jego rządy są uznawane za względny czas spokoju dla kraju. Mieszko trzeci Stary. Kolejny syn Bolesława, który tytuł seniora przejął po śmierci brata. Nazywany jest Starym, gdyż dożył prawie osiemdziesięciu lat. Kazimierz drugi Sprawiedliwy. Najmłodszy syn Krzywoustego, przyjął tron w Krakowie po buncie, który obalił rządy Mieszka Starego. Leszek Biały. Podobno odmówił udziału w krucjacie, tłumacząc, że w Ziemi Świętej nie ma piwa. Leszek zginął w zamachu. Władysław trzeci Laskonogi. Niektórzy uważają, że mógł być zaangażowany w zamach na Leszka Białego. Prowadził rozpustne życie i był dwukrotnie ekskomunikowany. Henryk pierwszy Brodaty. Po dwudziestu latach małżeństwa, gdy miał już dzieci, wraz z żoną złożył śluby czystości. Od tej pory przestał strzyc brodę. Konrad Mazowiecki. Znany jest przede wszystkim ze sprowadzenia do Polski Krzyżaków, którzy mieli pomóc w walce z pogańskimi Prusami.
Bolesław piąty Wstydliwy. Był bardzo pobożny, również wraz z żoną złożył śluby czystości. Ich małżeństwo nie zostało skonsumowane. Leszek Czarny. Dzielnie odpierał różne najazdy, ale najgroźniejszym przeciwnikiem okazała się jego żona. Gryfina ogłosiła publicznie, że jest impotentem i starała się unieważnić małżeństwo. Przemysł drugi. Został koronowany na króla Polski w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym. Niecały rok później został zamordowany podczas próby porwania. Wacław drugi. Był królem Czech oraz Polski. Przez lata walczył z Władysławem Łokietkiem, którego wypędził z Wielkopolski. Władysław pierwszy Łokietek. Pomimo wygnania udało mu się zasiąść na tronie i zjednoczyć Polskę po rozbiciu dzielnicowym. Był pierwszym królem koronowanym w Krakowie. Kazimierz trzeci Wielki. Jak mówili w szkole, zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Panował blisko czterdzieści lat i był jedynym królem Polski, który zasłużył na przydomek Wielki. Andegawenowie. Ludwik Węgierski. Był przede wszystkim królem Węgier, a polską koronę odziedziczył, dlatego prawie w ogóle nie odwiedzał kraju nad Wisłą. Jadwiga Andegaweńska. Ludwik nie miał synów, dlatego zadbał, by władzę po nim przejęła córka Jadwiga. Była jedyną kobietą koronowaną na króla Polski. Jagiellonowie. Władysław drugi Jagiełło. Pochodzący z Litwy Jagiełło był najdłużej panującym polskim monarchą. Dowodził pod Grunwaldem i miał cztery żony: Jadwigę, Annę, Elżbietę i Zofię. Władysław trzeci Warneńczyk. Najstarszy syn Jagiełły swój przydomek zyskał z powodu bohaterskiej śmierci w trakcie bitwy pod Warną. Nazywany jest czasem ostatnim krzyżowcem Europy. Kazimierz czwarty Jagiellończyk. Jego żona Elżbieta Rakuszanka urodziła mu aż trzynaścioro dzieci, dlatego czasem nazywany jest ojcem królów. Jego potomkowie władali wieloma krajami Europy. Jan pierwszy Olbracht. Pomimo tego, że był dobrze wykształcony, uważa się, że był najbardziej rozpustnym królem Polski. Miał wiele kochanek, jednak nigdy się nie ożenił. Aleksander Jagiellończyk. Czasem mówi się o nim jako zapomnianym władcy Polski. Panował jedynie przez pięć lat. Bardzo możliwe, że zmarł na syfilis. Zygmunt pierwszy Stary. Był wielkim mecenasem sztuki i mężem słynnej królowej Bony. Ze względu na zły stan zdrowia króla, jeszcze za jego życia koronowano jego syna. Zygmunt drugi August. Ostatni król z dynastii Jagiellonów był świetnie wykształcony i trzykrotnie żonaty. Ślub z drugą żoną zawarł potajemnie, wbrew woli rodziców. Królowie elekcyjni.
Henryk Walezy. Pierwszy król elekcyjny, który od razu uciekł z Polski, gdy zwolniło się miejsce na tronie Francji po śmierci jego brata. Na polskim tronie zasiadał najkrócej ze wszystkich władców. Stefan Batory. Przeprowadził trzy zwycięskie kampanie przeciwko Moskwie. Batory pochodził z Węgier i podobno nigdy nie nauczył się mówić po polsku. Zygmunt trzeci Waza. Był królem zarówno Polski i Szwecji, choć w rodzimym kraju został zdetronizowany. To właśnie Waza przeniósł stolicę państwa do Warszawy, a za czasów jego panowania Polacy zajęli Moskwę. Władysław czwarty Waza. Zanim został królem Polski, gdy miał piętnaście lat, przez trzy lata był carem Rosji. Szybko jednak musiał się zrzec pretensji do carskiej korony, a lata później wybrano go na króla Polski. Jan drugi Kazimierz Waza. Za jego czasów doszło do potopu szwedzkiego. Według niektórych zasłużył na opinię jednego z gorszych władców Polski. Ostatecznie zrzekł się korony i wyjechał do Francji. Michał Korybut Wiśniowiecki. W przeciwieństwie do ojca, Jeremiego, nie cieszył się zbyt dobrą opinią. Zbyt łatwo ulegał wpływom i brakowało mu zdecydowania. Panował jedynie przez cztery lata. Jan trzeci Sobieski. Znany między innymi z odsieczy pod Wiedniem, władca uchodził za wybitnego dowódcę, a przez wielu uważany jest za jednego z lepszych królów Polski. August drugi Mocny. Również nie cieszył się zbyt dobrą opinią, a do władzy doszedł między innymi dzięki łapówkom. Plotki głoszą, że miał setki nieślubnych dzieci, choć oficjalnie uznał jedenastu nielegalnych potomków. Stanisław Leszczyński. Dwukrotnie zasiadał na polskim tronie i dwukrotnie był zmuszony do abdykacji. Leszczyński zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat, co czyni go najstarszym królem, który zasiadał na polskim tronie. August trzeci Sas. Został ogłoszony królem dzięki wsparciu Rosji i Saksonii. Jego rządy znacząco przyczyniły się do późniejszego upadku Rzeczpospolitej. Stanisław August Poniatowski. Największym osiągnięciem ostatniego króla Polski było uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Nie potrafił jednak zapobiec rozbiorom kraju i upadkowi Rzeczpospolitej. Jak myślicie, wizerunek którego władcy wyszedł najlepiej? Gdybyście mogli zobaczyć film o jednym z nich, którego byście wybrali? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli chcielibyście sobie zapisać któreś ze zdjęć z dzisiejszego odcinka, link do galerii umieściłem w opisie. Piona.